Dzień dobry, witamy was w pierwszym filmie z gry Magicka. Dzisiaj przechodzimy chapter pierwszy pod tytułem Defensimans. Startuj.
No, startuj.
Arten.
Stay a while and listen, and I will tell
Obejrzymy swoją krótką historię, którą widziałem milion razy.
a story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly,
Uprzedzam, że lamię. To gram tak drugi raz to w sumie.
Potem, że przeszedłem to już z trzy razy.
Może przewiniemy to. No, tak będzie lepiej.
Przewiniemy. To widzowie nie zobaczą.
Ale nie przywitałeś się swoim imieniem w ogóle, albo ksywą, albo nikiem.
A więc ja jestem Krisvader, a ten drugi to Soloman.
Dzień dobry. A grę będziemy oglądać z perspektywy Soloman.
Tak. Mój procesor się obraził.
Jeva Vlad och Jeva Noll Vampir.
Vlad.
Ni var valda spatsen Havendir och hjälp och
Dobrze.
Vlad wampir, który tak naprawdę nie jest wampirem.
Spacją skipuj. My nie lubimy, jak ktoś mówi po rosyjsku.
Annars Monster
On nie mówi po rosyjsku, to jest połączenie szwedzkiego z angielskim.
Vlad Null Vampir
Tego się nie da zeskipować.
Ale...
Havendir.
Spacją.
A to jest Vlad, który ciągle mówi, że nie jest wampirem.
O. Dobrze.
Ale mam klatki, o Jezus Maria.
Um, widać.
Uwielbiam to. Dobra. Dunka, Dunka party jest na dole. <laughs> Idziemy. Ej, a robimy sekrety, czy nie?
Jeśli znasz jakieś, to jak najbardziej.
Nie, nie, tam nie ma. Znaczy o tyle, te, te co pamiętam, będę się starał.
Widać, że się trochę zacinasz, no ale to chyba nie będzie przeszkadzać w oglądaniu.
Ja, jak ja ten będę.
Surrender!
Robot dance.
Uh, vi startade Dunka Dunka redan.
Surrender!
Dunk, dunk.
Men jag är rädd att vi har halt ostar.
Run of cheese.
Nej. Belix bättre klättertorn ger mer ostar.
Spacja.
Teraz spadniemy do podziemi, gdzie się zacznie rozgrywka.
I będziemy szukać sera.
Tak naprawdę drogi wyjścia, ale to mniejsza.
Sera z Podlaski.
Mår bra nu ut! Spattar en väg upp. Ge mig hårplankar.
To jeszcze raz spację? Czy nie?
Chyba nie da. And Ramra.
Säkra ord är bananer!
Secret.
No, no.
Bananana. <laughs> Jest.
Dobrze. Ja z tego co pamiętam tutaj coś jest. O. Live, ale...
Mamy... Okej.
Dobrze, idziemy.
Zaciąłem się.
A.
Jak zwykle. Uwielbiam się zaciąć. Otwórz tam to coś.
Jak to się otwiera?
Yy, shiftem i kliknij. Coś takiego.
Rzuć na siebie, rzuć, naciśnij. O, i teraz shift.
Uff.
Shift, no.
Biję.
No podejdź do tego.
<laughs>
A bo ty nie masz miecza. Ej, weź coś ze mną, zrób.
A ty masz miecz. O, ty niedobry człowieku.
<laughs> Zrób coś ze mną, weź mnie uderz. Spróbuj mnie uderzyć. Ale fail. Ja zawsze się tu zacinam.
Zabiję cię może, co?
Nie zabijesz mnie.
Jak to nie jest? Schodzi ci H P chyba, nie? <laughs> Nie, tak będziemy się bić całą wieczność.
Ale ja tu się po chwili dopiero odblokowałem. Zabij mnie, zabij mnie, kill me, daj.
A, siła.
Ej, a przy, naciśnij środkowy przycisk myszy.
Ja jed...
Na scrolla.
Nie, bo cię uleczę wtedy.
Nie, nie uleczysz. Nie wiem, bo masz specjalny efekt na swojej tej. A w ogóle mnie się, jak, jak chcesz mnie leczyć, to mnie się leczy prądem.
Mhm. To niedobrze, wiesz dlaczego? Bo ja jestem supportem i leczę...
Czemu?
Chyba leczeniem, czy to, to, to takim zielonym.
To ja się sam będę leczył.
Ginć ma to.
Omygy!
Ginć ma to. <laughs>
Zaraz spamuję.
To tak zwany pierwszy fail materiał.
Oj tam, oj tam, później już jest lepiej.
O, mam nadzieję, że to tak tylko tym razem się zaciąłeś.
No, ale to ja się zawsze tak zacinam. Za każdym razem jak próbuję grać w Magickę, to pierwszy biorę broń i się zacinam.
Wniosek? Zostaw miecze lepszym. Ale twardy skurwiel z ciebie. Jestem, będziesz miał dużo siniaków. <laughs> Żyjesz jeszcze? Udało się. No dobrze, a gdzie jest teraz ten miecz, który tutaj niby był? Hmm. O, udało mi się. Ty jakoś się odrodzisz za chwilę, czy nie? Okej. Rozumiem, że właśnie go rozłączyło z naszego serwera głosowego. I kręcę teraz sam. No, to nie wyszło tak, jak powinno.
No, to tak mała przerwa w nagrywaniu.
O, i I've killed them.
O, o. A gdzie jest?
Interakcja, zaraz się pojawisz. Teraz powinien się pojawić. O, patrz, i to jest taki fajny moment.
Taka.
Grałeś, grałeś już tutaj w to?
No, niby tak, ale wiesz.
I walczyłeś zawsze z nim, nie?
No.
No patrz, to jest taka fajna opcja, że teraz mamy tarczę, nie? I walimy tarczę. Nie? I podchodzimy se tu. I patrz. O, nie, nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Odsuń się. Tu jest taki... No. Odsuń się.
Wow.
Tu jest taki ten, taki fajny, taka fajna opcja. O, patrz. Haha. <laughs> Ui, przeszliśmy pierwszy etap.
Mm, ale sera chyba nie znaleźliśmy.
Wow!
No bo mieliśmy się wydostać, bo sera tak naprawdę jest.
Det är rätt bra! Gissa en tittade Frixa, ni vet, Titter.
O, a teraz on tu mówi, że dziwne, że nie spotkaliśmy Beholda Watchera, który go wysłali po nas.
Gissa ni gissa. Anywho. Sen Prop Fell Night, det var nog bra
Ha.
Który się ściapciał przed chwilą.
anywho.
Bla, bla, bla. O, review.
No, nie review, tylko revive.
Re re revive. O, crash to, the, to desktop. Confuse. I co?
Uh, superbäst
Metal
Nie wiedziałem.
i spetsen nu innan.
Shower. Z tego co wiem, Crash to Desktop to teraz już nie, nie działa, tylko...
Działa. <laughs> Działa, zawsze działa.
Nie. Teraz to robi coś innego, z tego co pamiętam.
Robi to samo, co zawsze. Nie, no zostaw ich, oni grają.
Nie, trzeba ich zniszczyć. <laughs> Dobra, idziemy.
No i tu jest pierwszy secret. Weź se go, bo ty nie masz miecza. Albo nie, to nie.
Dobrze.
To jest, to jest, to jest różdżka. Znaczy pał, pał, pałka.
Na razie mam czarny ekran, ale to chyba rozumiem będzie ok.
Loading.
O! Gdzie jest ten secret?
Tutaj.
Mhm. Mhm.
Odsuń się, odsuń się, bo cię rozwalę. Odsuń się, bo... No.
Ja też jestem taki fajny. Ale to nie jest taki fajny. Ja mam lepszy. Jak ten haste się używał?
A S F spacja. Gdzie jesteś?
No, tylko teraz nie mogę wyjść, bo mnie przesunąłeś za bardzo.
Idę, bo tu po schodach, wiesz, że tu można po schodach spaść? Tylko, no właśnie, spadniesz. <laughs> Patrz, idziemy po Secret Charge, nie?
Congratulations. Chodź. Palę się.
O.
No super!
<laughs>
Oh, and a very true I can travel abroad.
Czemu oni mówią co innego niż jest napisane tutaj?
Ah, nej, det bara spatsa norrut. Det passar färdigt nu.
No bo oni mówią w, w języku szwedzko-angielskim.
Aha, dobrze.
A jakbyśmy podeszli do skrzynki mailowej, która tam jest, to by było napisane, że sam spam. I za...
O, i tam jest z tego co wiem kolejny ten.
Secret char. To się robi, patrz, nałóż se zrób. Zrób sobie coś takiego. Walnij E i R. Dobra.
O, ups. <laughs>
Zaraz się odrodzę.
Dobra. A jak ty to robisz?
Z shiftem. Jak rzucasz czary z shiftem, to są obszarowe.
No, okej.
Biegnij, biegnij.
Wygląda to naprawdę dramatycznie, jak się ścinasz. Teraz możesz mnie uleczyć. O, właśnie tak.
Tu mamy grease. Zrób sobie coś takiego. E R. E R i środkowy przycisk myszy. E R, środkowy przycisk myszy. Dobra.
No i co to jest?
No po prostu nie zamrożę cię teraz. Tylko ty, tylko ty, tylko ty, ty mnie możesz zamrozić, więc nie, nie, ten.
I dziwko.
No. Dzięki. Ja bym tam nie szedł, no. Dzięki, stukrotne dzięki. O! Ej, nie, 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 no, no udało się.
Udało się. Dobra, to może teraz przerwę materiał i...
Czekaj, nie, idziemy, bo zaraz jest koniec, koniec tego.
Aha, dobra. Mm. Jeszcze.
O, super, znowu ktoś do mnie dzwoni.
To się...
O, a tutaj dostęp, dopiero poznajemy, że możemy zamrażać wodę. Tak w ogóle.
<laughs>
I nasz checkpoint, checkpoint, który...
Tu, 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 tu i koniec.
Nie, to checkpoint. I kończymy.
Żegnamy się z państwem.